Niektóre ćwiczenia się zazębiają z rehabilitacją. Ja mam w domu rehabilitację taką po prostu oddzielnie i oddzielnie trenuję, ale na przykład sport bardzo pomaga w rehabilitacji, ponieważ na przykład w moim przypadku mam mniej sprawny korpus, mięśnie brzucha, mięśnie skośne brzucha, grzbiet po prostu i wszystkie te ćwiczenia na kozie, na przykład na tym moim siedzisku, wszystkie ćwiczenia z piłkami tymi rehabilitacyjnymi to po prostu pomagają mi po prostu w życiu codziennym. Ja zaraz po wypadku miałem problem po prostu z usiedzeniem po prostu na jakimś siedzeniu. Leciałem na bok i do tyłu, po prostu nie miałem stabilności, bo mam porażony też korpus, a po trenowaniu sportu, po wzmocnieniu wszystkich mięśni po prostu nie mam żadnych problemów z siedzeniem, z przesiadaniem się, także bardzo mnie to usprawniło.
Rozumiem, że jest pan zadowolony z wyniku.
Jasne, z wyniku jestem zadowolony. Liczyłem po cichu na taki wynik, chociaż na treningach przed konkursem nic nie wskazywało, że taki wynik uzyskam, ponieważ miałem problem z przekroczeniem 11 metrów. Nie udało mi się, a adrenalina pomogła po prostu podczas zawodów wydusić z siebie więcej. Dołożyłem pół metra i udało się srebrny medal.
Następnym razem złoto.
Mam nadzieję.